Czołem widzowie, trzeci film z Gliwic. Dziś na waszych odbiornikach wcześniej wrzuciłem legendarny bar Gil oraz kebaba z Orange Pot. Kebab od Chrisa, który znany jest w internecie. To pierwszy kebab afrykański, zatem kto zainteresowany tematem, polecam obczaić sobie u mnie na kanale. Dziś mam jedną z lokalnych legend, czyli pizzę z lokalu Pizzeria Bombola, gdzie byłem lata temu i było w porządku, lepiej niż dzisiaj, a dlaczego to już wam mówię. Bombola to miejsce, do którego lokalna społeczność podchodzi z sentymentem, a pytając o szczegóły, wrzucając fotki z szyldami na fejsa, ludzie pisali, że nie jest to górnolotna pizza, po prostu taka sama, jaką jedli za lat młodości. Ja powoli odwiedzam wszystkie te leciwe pizzerie w kraju, byłem już w poranku w Słupsku, a w tym roku byłem w Piccolo w Toruniu oraz w Gdyniance w Gdyni. Tamte filmy pełne były pochwał, bo miejsca z duszą i jedzenie dobre, szczególnie ta z Torunia. Ta dziś była słaba. Ja wziąłem pozycję 10 o nazwie Bombola, cena to 26 zł, czas oczekiwania około 15 minut. Wszystko spoko, tylko że spód był mega twardy, a całość bez wyrazu, żeby nie ten ketchup do własnego dozowania, całość gubiłaby się pod powierzchnią sera, który też nie jest pierwszej jakości. Nie smakowało mi, ale szanuję, że lubicie tam zjeść, ja legendę tego miejsca doceniam. Dziwna sprawa też, bo głodny byłem, a nie czułem jakiejkolwiek przyjemności w trakcie jedzenia, żadnych wyraźnych smaków oprócz keczupu, a z każdym gryzem czułem, jak ciężkostrawne to jest i leży na żołądku, więc jadłem tyle, ile widać <clears throat> na ostatnim ujęciu, już sobie odpuściłem. Pozdrawiam widza, którego spotkałem w lokalu. Ten powiedział mi to, co dochodziło do mnie z komentarzy. Następnym razem spróbuję dania obiadowego i być może podratujemy im trochę ocenę, bo ta dziś to mocne 2,5 na 10. Lata temu było lepiej, sprawdźcie sobie wcześniejszą recenzję z Bomboli, a dziś no cóż. Czasami zdarza się, że recenzja jest bez pochwał. Kto jadł Bomboli, jakie są wasze wrażenia? Dajcie znać w komentarzu, a ludzi z Gliwic zachęcam do sprawdzenia innych rarytasów z tego miasta. Co dzień nowy filmik do piątku będę wrzucał, także będzie się działo. Pozdrawiam serdecznie dziś, niestety słabo, 2,5 na 10, tyle, pozdro.